Ja nie, normalnie, ja nie wiem, co mnie niosło, ale jak natchniona grałam dzisiaj. Wszystko się zgrało z dziewczynami tak, jak miało i trochę może pod koniec tego tiebreaka siadłyśmy, ale jest wygrana, się, to się liczy. Myślę, że bardzo ciężko, zwłaszcza po tej wysokiej przegranej w drugim secie, pamiętając, że prowadziłyśmy my tak samo wysoko w pierwszym, ale no, mam nadzieję, że to trochę dzięki mnie, że tak weszłam z nową energią na boisko i, i wygrałyśmy to spotkanie. To jest cel, żeby wygrać jak najszybciej, odpocząć i szykować się na mecze finałowe.
Nie było łatwo. Przede wszystkim przegrać tak dwa seta, przede wszystkim tego pierwszego, gdzie prowadziłyśmy bardzo dużo. Potem już jak jest też dwa zero, jak inny zespół prowadzi dwa zero, to już, już ciężko, tam gdzieś mentalno. Ale się cieszę bardzo, że, że udało się to wyciągnąć, bo naprawdę wygrana zespola, zespół wierzył do końca. Każda dziewczyna, przede wszystkim młoda Jula, Julka, która chodziła na boisko i prowadziła nasz zespół jako jedna e, doświadczona e, rozgrywająca. Także ona nam dużo pomogła i dużo nam zmieniła, także na pewno każda dziewczyna, która chodziła, Bruna też, które chodziły na boisko, dały coś pozytywnego i po prostu wszystkie razem wytrzymałyśmy tą presję, bo naprawdę było ciężko, po dwa zero było ciężko, ale cieszę bardzo, że, że to, co robimy na treningu, to, co prezentujemy cały sezon, ta gra zespołowa dzisiaj naprawdę pokazałyśmy na boisku i, i wygrana jest, jest dla nas pierwszy mecz, nie? Najlepsze to najszybciej skończyć, w sensie co mnie meczu grać, także na pewno idziemy do Łodzi, żeby walczyli, wiemy, że, e, że ta droga do finału jest daleko, w sensie jeśli będziemy walczyli, jeśli będziemy na boisku naprawdę e, e, razem, to wygrana przyjdzie po prostu. W Łodzi trudny, trudno boisko na pewno, z dużo kibiców, z taką fajną atmosferą. Dzisiaj też tutaj na, na Podpromiu bardzo, bardzo się cieszę, że, że dużo ludzi przy, przyszło, bo e, też zasługujemy, a też e, widzę, że ludzie bardzo lubią tu żeńską siatkówkę. Przede wszystkim zawsze gramy z L K S-em takie, takie ciężkie mecze, także cieszę się bardzo. Już co, niedziela, już następny mecz, także muszę być, muszę się szybko regenerować i, i, i no, w niedzielę walczyć, bo nasz cel jest, to co wcześniej zawsze mówiłam, jest grać o najwyższe cele, także e, walczyć o mistrzostwo, także zrobimy wszystko, co, co możemy.
No wiadomo, jak się kończy tiebreak do trzynastu, no to idzie na noże. No i bardzo no, wyrównany mecz, bardzo ciężki. Były wzloty i upadki, no ale myślę, że wszystkim się podobał. Szkoda, że oczywiście, że nie na naszą korzyść, miałyśmy swoje piłki w górze, żeby zakończyć ten mecz.
Trudno, dzisiaj był lepszy Rzeszów, ale jeszcze są dwa mecze do rozegrania, więc będziemy walczyć. Wydaje mi się, że ten trzeci set troszeczkę mniej koncentracji, troszeczkę może sił, trochę w pewnym momencie zabrakło dobrych decyzji. Em, tutaj dobra zmiana e, Honorio e, w Rzeszowie e, troszeczkę, troszeczkę zmieniła ten, e, ten obraz meczu, więc no mówię, no wiemy, do czego się przygotowywać i na pewno będziemy walczyć. Musimy, nie ma innego wyjścia. Ja tutaj przyjechałam po finał.